Witaj, jak chcesz zobaczyć, jak składam tego burgera, to koniecznie zostań ze mną. A tu w szafce patrzę są.
Mówiłam właśnie.
A. Bułka do burgera zrobiona z przepisu na chałkę. Do pieca. Majonez na bułkę. Sałata lodowa. Odrobina sosu barbecue. Pomidor. Szarpana wieprzowina daje wiele możliwości do tego, żeby tworzyć z niej różne dania. Robiłem już z niej burgery, kebaby, drugie danie. Bawcie się. Ponownie majonez. I jeszcze raz sos barbecue. Ogórek z chili. Jalapeno. Bułki. Zobaczcie, jak się fajnie zarumieniła. A może frytki do tego? Zobaczcie, jakiego burgera przygotowałem. Jak myślicie, ile trzeba by za niego zapłacić, żeby restauracja zarobiła? Dajcie znać w komentarzu, bo jestem ciekawy waszego zdania.